Drodzy abiturienci, musicie przyznać, że w kalendarzu roku szkolnego nie przewidzieliśmy zdarzeń, które stały się naszym udziałem. Pandemia, koronawirus, kwarantanna, choroba, zdalne nauczanie, dystans społeczny to słowa, które zdominowały narrację codziennego życia. Ograniczenia wynikające z trwającej pandemii nie pozostały bez wpływu na szkolną rzeczywistość. Wybijając was, wybijając nauczycieli z dotychczasowych schematów klasowo-lekcyjnych, pozbawiając komfortu nauczania i uczenia się, czy nawet dzisiejszego uroczystego zakończenia waszej edukacji w szkole średniej. Dla nas wszystkich to trudna, zupełnie nowa i ważna lekcja. Zwracając się do Was w dniu zakończenia zajęć dydaktycznych, z przyjemnością i satysfakcją informuję, że decyzją Rady Pedagogicznej z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia wszyscy ukończyliście szkołę. sto pięćdziesięciu ośmiu uczniów technikum i dziesięciu słuchaczy liceum ogólnokształcącego dla dorosłych. Spośród Was dwanaście osób ukończyło szkołę z wyróżnieniem, w tym z klasy czwartej T I K siedmiu uczniów, z czwartej T M E czterech oraz jedna uczennica z klasy czwartej T H. Jest wśród Was laureat Ogólnopolskiej Olimpiady, są finaliści ogólnopolskich i wojewódzkich konkursów matematycznych i humanistycznych. Gratuluję wszystkim tego niewątpliwego sukcesu, ukończenia szkoły, otrzymania wyróżnień, zdobytych tytułów w olimpiadach i konkursach, uzyskania sukcesu na miarę wykonanej pracy, waszej determinacji, posiadanych zdolności. Zachęcam Was do wykonania dalszej pracy, do bycia na uczniowskim posterunku do dnia egzaminu maturalnego. Po to, by te egzaminy również zakończyły się sukcesem, a zdobyte punkty umożliwiły Wam dostanie się na wymarzoną uczelnię. Zachęcam do dbania o zdrowie i sprawność fizyczną. Nie tylko teraz, ale przez całe dorosłe życie. Gdyż ludzie mający dobre nawyki związane ze zdrowiem i troszczący się o swoją sprawność fizyczną są pełni energii, a ich życie jest dłuższe i lepsze. To wezwanie jest szczególnie ważne w obecnej sytuacji.
Zachęcam też do troski o dobre relacje z ludźmi. Według psychologów aż osiemdziesiąt pięć procent szczęścia zależy od jakości relacji z ludźmi na każdym jego etapie. Zachęcam do poszukiwania pracy, która będzie pasją, będzie sprawiała Wam przyjemność, pozwoli robić rzeczy, w których będziecie dobrzy, co w perspektywie zapewni Wam niezależność finansową. Dziękuję za pracę nauczycielom, Waszym wychowawcom, których wspólne działania stworzyły możliwość nauki w kontekście ograniczeń, dały pewność w niepewności, zapewniły porządek, będąc przeciwwagą dla chaosu, bezradności, bezczynności. W efekcie pomogły Wam odnieść sukces. Dziękuję Wam, Waszym rodzicom za wspólnie spędzone chwile i możliwość współpracy. W tym wyjątkowym dniu życzę Wam dalszych sukcesów. Według Briana Tracy sukces to zdolność do tego, aby żyć jak chcesz, robiąc to, co lubisz najbardziej i będąc otoczonym przez ludzi, których podziwiasz i szanujesz. Ale tak po prostu życzę Wam spełnienia marzeń, pragnień, nadziei i życzeń, a także osiągania celów we wszystkich ważnych obszarach życia. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi, nieustannie uśmiechnięci i wiecznie młodzi. Jerzy Soska, dyrektor Zespołu Szkół Technicznych i Branżowych imienia Bohaterów Westerplatte w Brzesku. Dziękuję. Szanowni rodzice, do tego przesłania, które skierowałem do abiturientów, chciałem dołączyć jeszcze podziękowania dla Was, dla wszystkich rodziców, uczniów najstarszego rocznika. W sposób szczególny chciałem podziękować przedstawicielom Rady Rodziców. Pani Małgorzata Opioła, pani Joanna Nazimek, pan Andrzej Gruca towarzyszyli nam przez cztery lata, nie tylko podczas każdej uroczystości, ale również podczas spotkań, na których podejmowano decyzje o przydziale nagród, o wsparciu finansowym, o przydziale zapomóg czy różnych innych przedsięwzięciach związanych z funkcjonowaniem naszej placówki. Taką pomoc otrzymaliśmy również podczas <clears throat> organizowania jubileuszu pięćdziesięciolecia szkoły.
W wyjątkowy sposób te podziękowania kieruję do pani Małgorzaty Opioła, przewodniczącej Rady Rodziców, która była na każdej uroczystości, która kierowała do nas wielokrotnie bardzo ciepłe słowa. Tobie, pani Małgosiu, albo Gosiu, bo tak pozwoliłaś do siebie mówić, chciałem w ten wyjątkowy sposób podziękować i powiedzieć, że ustawiłaś tą poprzeczkę bardzo wysoko. Obojętnie kto przejmie ster przewodniczącego Rady Rodziców, to będzie miał tutaj duże problemy, aby dorównać, aby poprowadzić działania Rady Rodziców tak, jak Ty to robiłaś. Dziękuję ślicznie i jestem przekonany, że może uda nam się jeszcze spotkać na jakiejś uroczystości z całą szkolną społecznością. Do zobaczenia.